Witam serdecznie. Nazywam się Aneta Wyciślak. Witam Cię na moim kanale YouTube Miłość Duszy. Jeśli chodzi o Facebooka, znajdziesz mnie jako Piąty Element Mocy. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania. Jeśli czujesz to sercem, to działaj. Trójkąt mocy, czyli tak, ciało, umysł i dusza, klucz do pełni życia. Czy czujesz, że w Twoim życiu czegoś brakuje? Że mimo starań nie osiągasz pełni spokoju, radości czy zdrowia? Często przyczyną jest brak równowagi w naszym wewnętrznym trójkącie mocy pomiędzy ciałem, umysłem i duszą. Jesteśmy istotami wielowymiarowymi, a te trzy aspekty są ze sobą nierozerwalnie połączone. Kiedy jeden z nich cierpi, odbija się to na pozostałych, tworząc dysharmonię w całej naszej istocie. Jak działa Twój trójkąt mocy? Ciało to świątynia. To Twój fizyczny pojazd, który pozwala Ci doświadczyć świata. Kiedy dbasz o ciało, ruch, odżywianie, odpoczynek, czujesz energię i witalność. Kiedy jest coś zaniedbane, wtedy zaczyna nam się to odbijać bólem i zmęczeniem. Kiedy właśnie zaczynamy ignorować sygnały, alarmy z naszego ciała. Słuchasz czasem swojego ciała, czy tak nie bardzo? I zobacz, teraz umysł, Twój kompas, to centrum Twoich myśli, przekonań, analiz i planowania. Silny, spokojny umysł pomaga podejmować świadome decyzje i radzić sobie ze stresem. Umysł przeciążony lękiem, zamartwieniami i negatywnymi myślami potrafi sparaliżować całe Twoje życie. Czy Twoje myśli są sprzyjające, czy może bardziej przeszkadzające? I teraz idziemy do duszy. Dusza to Twoja prawda, to Twoja esencja. To najgłębsza część Ciebie, Twojego prawdziwego ja. To Twoje powołanie, intuicja i wewnętrzna mądrość. Kiedy jesteś w kontakcie ze swoją duszą, czujesz cel, spełnienie i głęboki sens życia. Kiedy natomiast odcinasz się od niej, pojawia się pustka, zagubienie, poczucie braku sensu. Czy dajesz sobie przestrzeń, by usłyszeć swoją duszę? I teraz zobacz, dysharmonia równa się blokada. Harmonia równa się przepływ. Gdy jeden z wierzchołków trójkąta jest zaniedbany, cała konstrukcja słabnie. Chory umysł obciąża ciało i odcina od duszy. Zmęczone ciało osłabia umysł i utrudnia kontakt z duszą. Zraniona dusza manifestuje się poprzez choroby ciała i negatywne myśli w umyśle.
Tylko holistyczne podejście, które uwzględnia wszystkie te trzy aspekty, pozwoli Ci osiągnąć prawdziwą równowagę i pełnię. Jak odzyskać swój trójkąt mocy? Moja praca z Tobą skupia się na przywracaniu harmonii w Twoim trójkącie mocy. Poprzez oczyszczanie energetyczne w kronikach Akaszy pomagam uwolnić blokady na poziomie ciała, duszy, przywracając przepływ. Natomiast same kroniki Akaszy dają wgląd w mądrość duszy, pomagają umysłowi zrozumieć głębię przyczyny konfliktu lub kierunku. Dołączając do tego ustawienia systemowe, uzdrawiamy dysharmonię, która manifestuje się na poziomie ciała, czyli dolegliwości, umysłu, to już wzorce myślowe, takie myślokształty i duszy, poczucie przynależności i spełnienia. Chcesz poczuć pełnię swojego wewnętrznego trójkąta mocy? Czas przywrócić równowagę. Jeśli czujesz, że któryś z wierzchołków Twojego trójkąta mocy wymaga uwagi, skontaktuj się ze mną. Razem odkryjemy, co się wydarza, przywrócimy Ci całą pełnię. Napisz do mnie wiadomość prywatną. Serdecznie pozdrawiam i tulę z miłością. Aneta.